Kawałek podłogi.
Komunikacji wskaż.
Ty masz rację, mister Zub, czekaj.
Dawaj, jest ten kawałek podłogi, to będzie piękny bicik.
No.
O, tak? Dobra, to już tak.
A patrzcie, tam mamy pokaz, yy, przy, tam mamy okaz introwertyka, tak sobie siedzi na schodach i patrzy na wszystko z boku.
Ale powiem wam.
<laughs> Dobra.
Nie, ja wam powiem.
No to idź, no, no to, no
Dobra.
Dobry, Vader, dobra.
to idę się do niego przyłączyć. Siema Bartoś.
No w sumie ja też. Siema Bartuś.
Ja też. Siema.
Jezus,
O, woda,
Chłopaki, chłopaki, bo tam ja, ja wam tak
jedna idę.
Ja tam, ja tam
powiem.
W sumie ja bym chciał zaśpiewać jeszcze, ja chciałbym być tobą.
zdrowie, ja tam zdrowie.
Chłopaki, ja wam tak, oj,
Śpiewaj, jest ten kawałek podłogi. No nie.
ja wam tak powiem, że tam siedzi taka...
Ja padam tu.
Kawałek podłogi.
Skok ze schodów.
Mogę coś powiedzieć, przepraszam.
Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Mój jestem
Mój jest.
Jestem kawałek podłogi.
kawałek podłogi. Nie mówcie mi więc, co mam
Nie mówcie więc,
Co robi?
robić. Mój jestem kawałek podłogi.
Nie.
Nie mówcie mi więc, co mam robić.
Wiem, co robi.
Ej, mogę, proszę, chcę coś powiedzieć ważnego.
Dobra, gadaj.
Halo.
No mów.
Słuchajcie, tylko teraz, ja wiecie, to dla mnie trudne bardzo jest, to muszę zobaczyć. Dobra. No zapal tą lampę, bo
You are gay.
I tak nikt cię nie lubi, zamknij się.
tamten nie.
Kurwa, kto mnie cholerą zaraził do kurwy nędzy?
<laughs>
Co za jebana
No.
No ale co ty kurwa przeklinasz, patusie pierdolony, jebany na czoło, kurwa, śmieciu pierdolony.
kurwa. Dasz nie wiecie jak sobie tak żygasz, kurwa?
Ej, ej, ej. Weź się przytul.
Luzuj, luzuj, luzuj.
Gdzie jest lampa?
Bo mnie.
Tu ze mną bądź. Co, co?
Ej, lampę nam ukradli, halo.
Zapalcie to.
Mm.
Kto podpierdolił lampę?
Ja bym sobie zaśpiewał, chciałbym być sobą.
Czekajcie.
Teraz ja. La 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 bamba.
Bala, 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 la bamba.
Sikał chłop do szamba.
No śpiewaj, no, no, la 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 bomba.
Ej, kto lampę zakosił? Dawajcie, ludzie. Od, odłóżcie ją, a nie.
No właśnie, oddawać lampę. Moja lampa.
Ktoś poszedł, poszedł się coś sztachnąć tym.
No, nie będę wam świecił latarką. Baterie drogie.
Dawać tą lampę, bo zaraz wyjaśnię tu.
Vader, wiemy, że to byłeś ty.
I do celi pójdę.
Czemu ja? Ja nic kurwa nie mam.
Eee, świetlik to se możesz wsadzić.
Miłosz, dawaj lampę.
Chociaż coś.
Świetlik to chce wsać w dupę.
To ja nie mam lampy żadnej.
Żebym tobie za chwilę chuja nie wsadził w dupę.
Nie, czekajcie, ja wiem.
No dajcie tą lampę.
Nie, sorry, ale nie jestem pedałem, więc
Musimy ten świetlik.
O, o!
niestety muszę odmówić.
Dobra, panowie, a teraz
Ja dam
Tak ja myślę takiego
coś smutnego zagram,
dla tej
humora.
dobra?
laseczki, żeby jej ciemno nie było.
No spoko.
E, nikt stąd nie wyjdzie, jak lampy nie odda.
No właśnie.
Zamknąłem.
Ja nie mam
Karol, ty jakiś
Co?
lampy, więc...
Nie.
piźnięty jesteś, <laughs> nienormalny jesteś.
Co?
Nie.
Co?
Jesteś nienormalny.
A to ty!
Otwórzcie!
Dobra, Jezu, ja mówię, jakaś dupeczka siedzi na schodach sama, to mówię, dobra.
<laughs> Co za idiota!
No. Jejt!
O.
Daj mi.
Tylko się dziwiłem, czemu taka siwa.
Oddajcie lampę.
Ja jej kurwa nie mam, ktoś może podpierdolił.
Ej! Bez jaj, oddajcie tą lampę, a nie.
Ja jej kurwa nie mam,
Ja ciągnę
Bo to są
Dobra, ja
nie
Miłosz, daj mu
się, to ona nie ma.
jebana.
lampę.
Nie Cdziechu, nie?
Asasyn.
Dobra, inaczej każdy związujemy.
Kto zajebał lampę? Ja nie...
Ja kurwa nie mam lampy, więc...
Wypadnij z moich rąk.
O kurczę, <laughs> dobra, ja zabrałem przez przypadek, przepraszam,
Jak?
Ja
naprawdę.
No mój Boże, nie wierzę.
pierdolę, zajebie ci kurwa za chwilę.
Za, zabijamy go, zabijamy go.
Jakoś tak.
Nie, nie.
Dobra, kurwa, bijemy, bije, bijemy. Do, bijemy szmatę, bijemy
Nie tu.
Bijemy ciocia, bijemy go.
szmatę, panowie, kurwa.
Tylko mnie nie bijcie.
No kurwa, zamknę.
<laughs>
Dobra, zostawcie go, siadajcie ludzie.
Bijemy ciocia.
Dobra, siadajcie.
Dobra, spierdolił.
Co śpiewam teraz?
Śpiewamy dalej, raz, dwa.
Patryk, masz tabletki?
Dobra, śpiewamy.
Myslovitz, chciałbym umrzeć z miłości. Dawajcie.
Dobrze, to ja tego nie
Ej, Vader, Vader.
Tabletki, bo kurwa bo zaraz zajeb.
umiem i ja nie będę cię psuł, wiesz?
Nie, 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 nie.
Vader. Ile chłodnica?
Dobra, ja to zaśpiewam.
Ale ja bym chciał ze tobą zaśpiewać, chciałbym być tobą.
Ile kosztuje chłodnica?
Czekaj, nie słyszę cię, kurwa, bo tutaj za dużo
Masz
Świat
ludzi napie...
tabletki jeszcze przy sobie ty?
Mam dwanaście, no.
Chłodnicę muszę kupić.
Dobra, ja mam
O
wypadł
Ile kosztuje?
kurwa, kicha.
z moich rąk.
Ja.
Dobra, trudno, tak jak to kicha, ten kicha. Później będziesz miał tabletki. Teraz gramy.
No.
Jakoś tak. Nie jest mi nawet żal.
Peru, chodź tu siadaj obok mnie, nie.
Czy ty wiesz,
Ej, ile tu jest ekip? Jeden, dwa, trzy, cztery.
jak chciałbyś żyć?
O, jest raz dziewięć.
No i super.
Bo ja też. Chyba tak. Chciałem przez cały czas. Lecz
Ładnie śpiewa, nie?
No.
No i to jak?
jeśli muszę i wybrać będę mógł, jak odejść, to przecież dobrze, dobrze o tym wiem. Chciałbym umrzeć przy tobie.
Ładnie, ładnie.
Trochę mi się rozstroiła. Chyba. Mraczka, nieważne.
Aż się trochę wzruszyłem.
E,
Brawo, brawo Simo.
Trochę się wzruszyłem, serio.
ładnie, ładnie.
Wieje wiatr,
Masz ta,
Musimy częściej takie akcje powtarzać.
I to, i to bardzo częściej.
ta na sezonie.
pachnie wiosną i wiem, że ty łatwo tak
Czy on ma głowę w ścianie?
zgodziłaś na to się.
I
O, no nóż.
Ty, introwertyk na schodach, chodź bliżej.
O.
jeśli muszę wybrać będę mógł,
Puść mnie.
jak odejść,
Kurwa, puść mnie, kto tam?
Mati, musisz wyjść z imprezy, bo masz tego, e, Nata masz.
Co?
Ja nie jestem na imprezie już.
to przecież dobrze, dobrze o tym wiem.
No ale pokazuje mi, że masz Nata, wiesz? Musisz wyjść.
Chciałbym umrzeć z
Wyjdź i wejdź, nie?
Te...
miłości.
Teraz dołączyłem. Kurwa, co za ten dupki mnie...
<laughs> Później wyjdzie.
Gdzie ty idziesz?
Mur z ludzi.
<laughs> Nie przejdzie.
Chciałem siusiu, kurwa, puśćcie mnie.
<laughs> Nie, nie ma.
Dobra, leję tu na środku. Niestety.
<laughs> Ja spadam.
Ej, szczerze?
Nie puśćcie go, dobra.
Szczerze? To trochę się pobaczałem, tak szczerze.
Ja też.
Ej, szczerze, to jest lepsze niż w realu.
Bo, bo ten, bo pomyślałem o takiej
Eee, pizda jesteś.
Ua.
mojej...
Halo, kto tu jest?
W sumie.
Eee, ty, Matirej!
No żyga ktoś na lampę.
<laughs> Duchy!
<laughs>
To ja śpiewasz, okej?
Idę, idę się przejść.
Dobra.
Okej.
Dobra.
Dobra.
Ktoś jest.
Idę, idę.
Nawet